Zielonogórskie maluchy same zdecydują, jak ma wyglądać plac zabaw w bajecznej zagrodzie przy ulicy Botanicznej. Głosowanie na wybrane elementy odbędzie się dwudziestego piątego września podczas eventu pod hasłem Dzieciaki Wybieraki. Impreza odbędzie się w Ogrodzie Botanicznym pomiędzy godziną dwunastą a piętnastą. Co ciekawe, tego typu głosowanie odbędzie się w naszym mieście po raz pierwszy. A jak będzie wyglądało ono w praktyce?
Mamy trzy naklejki, każde dziecko dostanie na wejściu do ogrodu botanicznego pakiet tych trzech naklejek, które będzie mógł nalepić na planszy z wybranym przez siebie elementem. Tych elementów, czy też grupy elementów będzie osiem. Dziecko wykonuje wyboru spośród tych ośmiu trzech elementów, które według niego jest najlepsze dla niego.
Dzieci zabawki wybiorą, a zapłacą za nie oczywiście dorośli.
Wyniki konsultacji będziemy omawiać z projektantem, który już będzie robił taki faktyczny projekt budowlany na, na, na renowację tego, tego placu zabaw. W budżecie miasta na chwilę obecną mamy zapisane sześćset pięćdziesiąt tysięcy na ten cel. No zobaczymy, wiadomo jak to w tych czasach bywa, co wyjdzie później po przetargu, ale będziemy chcieli projektować razem z kosztorysantem tak, żeby te sześćset pięćdziesiąt tysięcy starczyło.
Jeśli konsultacje się powiodą, wymarzony plac zabaw dla dzieci powinien być gotowy w przyszłe wakacje. Oprócz głosowania podczas eventu będzie można wziąć udział jeszcze między innymi w animacjach Bańko Uli. Dla wszystkich maluchów przewidziano także słodkie upominki.